Tu Czuły Poznań, podcast o uważnym mieście.
Z okazji świąt prezent dla wszystkich. Od teraz każdy odcinek podcastu będzie anonsował Mariusz Kwaśniewski. Przy mikrofonie Agnieszka Maciejewska. O talentach, pasjach i planach porozmawiam za chwilę z młodymi poznaniakami. Zaprosili mnie do swojej szkoły i było tam chwilami bardzo wesoło.
Która to klasa jest?
Druga A. Druga. A. Pierwsza.
Druga A.
Druga B.
Druga A. Każdy człowiek, mały czy duży, ma jakieś talenty. Jakie można mieć talenty, powiedzcie?
Piłka nożna. Piłka nożna. Psy. Piłka Lubić psy. Można tańczyć.
Których na przykład?
Akrobatykę.
A, o, to bardzo trudne.
Nie, łatwe.
O, umiesz pewnie.
Rysować. Umiem.
Rysować. A wy, chłopaki, jakie macie talenty? A uważasz, że to jest talent? Puszczać bąki? Ja wiem, że tak będzie.
Ja czasami z moim tatą w garażu naprawiam.
Super. A na przykład, czy ładne czytanie może być talentem, że ktoś umie ładnie czytać?
Bo jak ktoś się nauczy, to będzie mógł czytać każdemu.
No.
Mógł nagrywać audiobooki.
Czyli talent niesamowity, ile osób będzie mogło tego słuchać. Dobrze, mówiliśmy o różnych, a jakie wy macie talenty?
Sport. E, na przykład na W F-ie się trochę nauczysz e, grania w piłkę, na przykład fikołków, pajacyków, przysiadów. Wtedy będziesz więcej umiał, żebyś szybciej mógł biegać.
Co to znaczy w zdrowym ciele zdrowy duch?
Bardzo, bardzo, bardzo dużo słodyczy, to zęby nie będą takie niezdrowe i zniszczone.
Czyli, czyli znaczy to, że co z nim robimy?
Mm.
Z tym ciałem swoim?
Myjemy?
Myjemy na przykład oczywiście.
Jemy zdrowo.
Jemy zdrowo.
Dbamy o nie.
Właśnie. Dbamy o nie i wtedy jest zdrowe ciało. A ten zdrowy duch.
Że jak się ym, dużo biega i dużo uprawia sportu, to wtedy nie ma takiego ducha do, złego, tylko jest sportowy.
Czyli człowiek się dobrze czuje.
Na przykład jest dobra dusza.
I fajne myśli, tak?
Mhm.
Takie pogodne na przykład.
Mhm.
I na pewno nie wstawiasz w komentarzach y, smutnych buziek wtedy.
Mhm. To na pewno.
Bawić się. Tak, bawić się.
Bar- bardzo?
Tak, ciągle.
No.
Że wtedy się jeszcze ma dużo uśmiechu.
A dlaczego ludzie uśmiechnięci się wydają fajniejsi?
Człowiek jest smutasem, to przesiaduje całe dnie przed telewizorem i nic innego nie robi. Tylko sobie siedzi na kanapie i jej nic innego nie robi. Tylko jedną rzecz czy dwie co najwyżej.
Czy można mieć talent do jednej rzeczy, a nie mieć talentu do drugiej?
Na przykład jeśli ktoś umie rysować,
Tak.
A, a nie umie tańczyć?
A kim może być osoba, która umie rysować, jak myślisz?
Ma- malarz, pisarz.
Tak. Pisarz też. Proszę. A na przykład, czy może budować domy?
Rysownik? Tak, budowlany.
Nie.
Tak, czyli
Architekt.
On tam może wypisać na planach budowy na przykład y, ta cegła tu. Tam trzeba postawić dach, żeby budynek się nie zawalił i praca nie poszła po trzech sekundach na marne.
gdy my mamy jakiś talent, na przykład ktoś tu mówił, że tańczy, gdy on tak fajnie sobie tańczy, a ktoś nie tańczy, czy on zrozumie tę osobę, która tego talentu nie ma?
Nie.
Ta, ta.
Nie. Nie zrozumie na przykład, bo nie, nie rozumie, jak tańczy.
Takim osobom można pomóc i ich nauczyć.
A w ogóle komu my pomagamy?
Tym, co są na przykład smutni, to im pomagamy, dajemy im na przykład rzeczy, jak nie mają kredki, kleju, nożyczek.
A są takie osoby, które jakby czasami bardziej potrzebują naszej pomocy?
Tak. Na przykład y, osoby, które są w szpitalu, jak osoby z Ukrainy, to wtedy tamte osoby to potrzebują pieniążków i potrzebują, aby ich wyleczyli.
Ci, co nie mają domów.
Gdy ktoś się trochę jąka, no bo tak wyszło, to, to co powinniśmy wtedy robić?
To mm, być dla niego mili, pomagać mu i w zapoznawaniu z...
Że na przykład tak ktoś sobie nie może poradzić na przykład w zadaniu domowym, to żeby nie mieć tego gdzieś i mówić okej, to trudno, tylko żeby mu pomóc jakoś.
Pomóc mu napisać, poszukać mu czegoś, jak coś zgubił, a powiedzieć mu też, jak coś będzie y, szukał, to powiedzieć, że y, ja się tym zajmę, ty rób zadania.
Właśnie.
Można przy kimś usiąść i mu wytłumaczyć. Jak na przykład ym, jest coś, czego on nie potrafi, to wy, musimy mu to wytłumaczyć krok po kroku.
A wy pomagacie sobie?
Tak. Tak.
Kto komu pomaga?
Ja pomagam Zuzi.
Tu.
No na przykład jak coś zgubi, to jej pomagam szukać. Ja lubię kredki, e, gumki do mazania i gumki recepturki, bo czasami są potrzebne.
A ja czapki zawsze.
Na przykład jak ktoś nie ma kleju, to można mu pożyczyć.
Czego się najbardziej nauczyliście?
Współpracy ze sobą.
Pomaganie sobie nawzajem.
Na przykład jak ktoś y, y, się zezłości na kogoś, to może mu pomóc się uspokoić.
Jak y, ktoś jest smutny, płacze, to żeby mu pomóc, jakoś go rozśmieszyć.
Że na przykład jak ktoś nie umie zaśpiewać, to ta druga osoba może mu pomóc.
Często bywa tak, że na przykład ktoś coś zgubi i sobie Pożyczamy lub się wspieramy.
Każ- każdy ma słabszy dzień, prawda? Czy umiemy wtedy poprosić o pomoc?
Tak. Że ktoś ma na serio trudne zadania domowe, że ktoś po prostu nie ma siły, ma tam tyle książek, że hej, a nie jadł śniadania. Albo nie może otworzyć drzwi do busu.
Na przykład dzisiaj ja, ja miałem lekki bałagan w pokoju i, i razem z moją siostrą posprzątaliśmy.
Twoja siostra jest starsza?
Młodsza.
Wow! I pomogła ci młodsza siostra sprzątać.
Tak.
Sprzątanie to jest super talent, uważam. No pewnie. Sprzątanie nie jest talentem?
Nie, nie jest. No, nie wiem. Jest. Nie. Nie jest.
Kto mówi, że sprzątanie nie jest talentem? A kto mówi, że jest? Dobrze, to za, po jednej osobie zapytam, dlaczego nie jest talentem? Chłopaki, dlaczego nie jest?
No, sprzątanie jest nudne.
Nudne.
Dlatego, że po prostu za, za długo to trwa i po prostu cały czas się dużo, jak chce coś człowiek zrobić, to musi dalej sprzątać, a poza tym i tak we większości mi się nie udaje różnych rzeczy poszukać, jak ich nawet szukam godzinę pół.
Dobrze, to teraz y, dlaczego jest talentem, chłopaki?
Na, na przy, bo jak szukasz na przykład jakiejś rzeczy, to w tym bałaganie możesz znaleźć tą rzecz i potem możesz e, posprzątać ten bałagan i potem się nim pobawić tym, co chciałeś.
Um, ja chciałem jeszcze dlatego jest talentem, ponieważ lepsza jest zabawa, a nie sprzątanie. Jest fajne trochę nawet czasami.
Ja mam, ja mam radę dla tych, którzy nie lubią sprzątać. Może na em, em, sprzątanie przemienić w, w zabawę. Na przykład się, na przykład się pobawić w, em, w to, że na przykład nadchodzi burza w zabawie i wszystkie zabawki muszą iść do domu na miejsce.
Właśnie. Super pomysł.
Tak.
Tu, tu była galeria niechcących sprzątać.
Nawet ciuchy?
Tak!
Proszę pani.
Tak!
Dobre pytanie, bardzo dobre dziewczyny. Ciuchy nie chcą się schować, tak? Przed burzą? Mhm.
Jak się ma duży dom, to się fajnie żyje, ale jest dużo sprzątania.
Można tak zrobić, że po prostu jak ma się wszystko tam y, zawalone na łóżku czy na gdzieś, to mm, można po prostu y, najpierw odsunąć te wszystkie rzeczy, które ma się, coś ważnego wrzucić i potem ma się pasję, żeby y, po prostu tego szukać i to potem te sprzątanie szybciej idzie, jak się tą rzecz zawali.
To teraz zwierzęta. Czy taki zwierzak w domu to jest coś trudnego?
Nie!
Zobaczcie, nie tak, nie tak. Dobra?
Dlatego, że na przykład musisz po nim dużo sprzątać, musisz być za, op, op, e, musisz za niego dbać i musisz e, mu na przykład, jak to pies albo kot, to musisz mu dać drapak albo le- swoje posłanie i musisz mu dużo zabawek albo jedze- jedzenia.
Psy no są jakby łatwe, żeby zrobić coś z nimi, na przykład porzucać, da, dać mu karmę, wyjść na spacer, nalać mu wody
Mhm. Czyli dużo zadań jest. Bardzo.
i, i żeby się pies załatwił.
No, to jest najważniejsze. To tak jakby tobie ktoś zamknął toaletę i co wtedy? Nie? No?
Jeszcze jak, jak masz jakiegoś zwierzaka, to trzeba też mieć porządek, bo wtedy ten, on, ten zwierzak się czuje niekomfortowo.
Albo na, albo na, przy, albo na, na przykład zje nie tą rzecz, co może, potem będzie chory i musi iść do weterynarza.
Proszę. Oczywiście. Zje worek na przykład, nie?
Tak.
Zostanie worek. I co wtedy?
Łatwo mieć zwierzęta, bo ja mam dwa psy.
Nie, niełatwo.
Łatwo, bo mam dwa psy, a mój tata daje radę. Mój pies kiedyś zjadł balona. Poszedł do weterynarza i tam musieli mu wyjąć tam ten balon.
No właśnie. Właśnie, ten balon. Pomyślcie teraz przez minutę, jakie macie plany.
No bo ja w przyszłości chciałabym zostać psim fryzjerem i chciałabym być akrobatyczką.
Panowie, ale dajmy szansę koleżance.
Ja bym chciała być, ja bym chciała być weterynarką.
Ja chcę być w przyszłości piłkarzem i mam jeszcze zapasowy plan, żeby być nauczycielem od matematyki.
O tym.
Chciałbym jeszcze zostać magikiem i chciałbym też zostać kosmonautą, bo tam też jest fajnie w kosmosie. Jest grawitacja i nie ma grawitacji właśnie i możesz sobie yy, wysoko podskakiwać i robić co chcesz. Jest jedna wada w kosmosie, tam nie ma Wi-Fi. Ale chciałbym, aby jeszcze wszyscy pod tym filmikiem zostawili lajka, łapeczkę w górę.
Wchodząc do szkoły, widziałam, że jest napisane, że jest to szkoła integracyjna.
Chciałem powiedzieć, że szkoła integracyjna to jest taka szkoła, w której możemy spotkać y, dzieci na wózku, z aparatami i z takimi różnymi niepełnosprawnościami.
Trzeba im pomagać. Nie być dla nich niemiłymi. Niepełnosprawność to nie jest, że ktoś nie umie czegoś.
Że to jest taka szkoła, gdzie tutaj się pomaga
I są dzieci na różnych wózkach. Ja sam też jestem niepełnosprawny. Moim talentem niepełnosprawności.
To są oczy.
Tadzik, nie same oczy. Bo i oczy, i nogi.
Kiedyś była taka osoba, która przyszła do jednego miejsca, ale to miejsce poraziła mocno ją prądem i straciła yy, nogę i rękę i ręki nie chciała odnawiać, ale miała protezę z ręką i do jednej osoby powiedziała: pójdź ze mną na górę, na największą górę, pokażemy im, że my też, po, że my też możemy być mocni. I tak zrobili. Udało im się jakimś cudem, nie wiem jakim, wejść.
Z doświadczenia wiemy, że takie pomysły z klasami integracyjnymi to, to świetne pomysły, że te dzieci jednak odnajdują się, dzieci akceptują dzieci w klasach integracyjnych. Oczywiście są bardzo różnie, różne sytuacje, ale też jakieś takie wspólne rozmowy i takie też, nie wiem, wspólne spotkania i z rodzicami, i jakby też wspólne z nauczycielami. To, to potrafimy jakiś znaleźć złoty, złoty środek i jakby tutaj funkcjonować w tych klasach integracyjnych.
Mhm. Ja, ja patrząc na nich absolutnie nie powiem, która osoba jest osobą z niepełnosprawnością, bo po prostu tego nie wiem.
Mhm. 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 Dokładnie tak, dokładnie tak. Nie widać, znaczy to są, mamy w klasie kilka osób z niepełnosprawnościami, ale że tak powiem, świetnie się wkomponowują w całość i jakby no, są taką fajną drużyną jedną. Tak jak dzieci mówiły wcześniej, że pomagają sobie, wzmacniają siebie, wspierają siebie w działaniach. Także no, myślę, że bardzo fajnie funkcjonuje. Powiem szczerze, że nawet rodzice też jakby specjalnie dopytywali, które szkoły są fajne i brali pod uwagę właśnie klasy integracyjne i z pełnym takim zamysłem dawali dzieci do klasy integracyjnej, chociaż wiemy, że te dzieci nie są na przykład osobami niepełnosprawnymi, bo mamy takich kilkoro w klasie, ale rodzicom bardzo zależało, żeby dzieci miały kontakt z takimi osobami. Ta empatia i ta, ta taka organizacja wspólna na pewno daje bardzo dużo, jeżeli chodzi o taką rzecz dodaną dla dziecka.
Ponieważ przed nami jest gwiazdka, to złóżmy wszystkim takie fajne życzenia. Nie pokłon, pokłon to w Trzech Króli. Gotowi jesteście? Wesołych świąt.
Wesołych świąt! Wesołych świąt życzy druga A.
A te szeptane życzenia złożyła klasa druga A ze szkoły integracyjnej numer czterdzieści osiem w Poznaniu razem ze swoją wychowawczynią panią Anną Jaraczewską. Ja dołączam dobrych świątecznych dni.